Cześć, tutaj mister Assassinu i mam dla Was króciutką informację o tym, jak macie mi wysyłać powtórki swoje z World of Tanks. Aktualnie na moim kanale są dwie serie, w których możecie uczestniczyć. Jest to Bitwa o Assassina i z Assassinem przy bitwie. Jeżeli chcecie komentować razem ze mną swoje powtórki, klikacie w prawy link, czyli w serię z Assassinem przy bitwie i tam jest wyjaśnione, jak macie wysłać maila, żeby się do tej serii dostać. Jeśli chcecie wrzucać powtórki do bitew bez y, waszego komentarza, gdzie sam je będę komentował, wrzucacie je, wklikacie w lewy link i tam będzie wszystko wyjaśnione. I na koniec mam dla Was króciutką informację. Powtórki z serii Bitwa o Assassina, czyli tam, gdzie komentuję je sam, będę mógł odkładać troszeczkę na późniejszy tor, dlatego że mogę te powtórki odpalić, jeśli wejdzie na przykład patch dziewięć osiem, mogę powtórki z patcha dziewięć siedem jeszcze odpalić. Ale będę musiał się bardziej zajmować powtórkami z serii z Assassinem przy bitwie, czyli komentowanych razem z Wami, ponieważ jeśli wejdzie patch dziewięć osiem, wtedy Wy nie odpalicie powtórki dziewięć siedem, no i niestety nie będę m-, nie będę w stanie nagrać tej powtórki razem z Wami, więc dlatego te powtórki będą brane jako pierwsze pod uwagę. Myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że będę się wyrabiał z tymi powtórkami z, z Assassinem przy bitwie. Jeśli zostanie mi tam kilka powtórek, jakoś wymyślę sposób, żeby je nagrać z Wami, to już nie będzie jakimś tam problemem, więc żeby dłużej nie przeciągać, dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i wysyłajcie swoje powtórki. Cześć!